Robert Piaskowski, dyrektor artystyczny Festiwalu Muzyki Filmowej. Anna Lach, menadżerka Festiwalu Muzyki Filmowej. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry, no właśnie i już wiemy.
Dzień dobry.
Robercie, zdradzaj, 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 bo nie mogę się doczekać.
No, muszę to wyrzucić z siebie, bo trzymamy to od paru tygodni. Tak, 16. Festiwal Muzyki Filmowej w Krakowie pod hasłem Out of Space. Odpalamy rakiety, lecimy w nieznane światy, w światy Awatara, Istoty Wody, w światy Solaris, Nowego Początku, ale także cofniemy się w czasie do legendarnego E.T. Stevena Spielberga z muzyką na żywo Johna Williamsa. Będziemy poszukiwać nowych przestrzeni dźwiękowych, brzmieniowych, kosmicznych pejzaży, niesamowitych zabiegów na akustyce. No i gwiazdy światowej sceny kompozytorskiej Benjamin Wallfisch, Simon Franglen, Gary Marlowe, Nainita Desai, Cliff Martinez, a także Steven Price. Będziemy świętować i to będzie wielka inauguracja tego festiwalu, 70. urodziny zdobywcy Oscara Jana A.P. Kaczmarka i będziemy także świętowali urodziny Patryka Doyle'a. No i taką wisienką na torcie wielkie widowisko w Tauron Arenie, powrót Hansa Zimmera i dzisiaj całą noc pisaliśmy z Hansem, jak bardzo jest podekscytowany powrotem do Krakowa i tego połączenia jego światowej trasy właśnie z naszym festiwalem.
Do Hansa Zimmera i do korespondencji jeszcze wrócimy i oczywiście <laughs> znasz mnie, wiesz, że będę podpytywał, ale zacznijmy od tego koncertu, który na otwarcie 25 maja, Centrum Kongresowe ICE Kraków i muzyka Jana A.P. Kaczmarka, ale w różnych odsłonach się to będzie pojawiało. Naprawdę ciekawie się to zapowiada. Oczywiście temat z Marzyciela, oczywiście te najlepsze dźwięki, no ale co możemy już zdradzić teraz?
No przede wszystkim to jest taka wielka inauguracja, na której po pierwsze usłyszymy to, co w najbardziej hot, to, co najbardziej ciekawego wydarzyło się w zeszłorocznym sezonie muzyki filmowej polskiej, ale później nawiązujemy do tego wielkiego cyklu kompozytorów czy reżyserów dla światowego kina i to będzie Kaczmarek to Cinema. Nie tylko oczywiście oscarowy Marzyciel, nie tylko Niewierna, nie tylko Quo Vadis, czy Hachiko, czy Całkowite Zaćmienia, Anna Karenina, ale także duże formy takie oratoryjne, które Jan A.P. Kaczmarek komponował w ostatnich latach, między innymi fragmenty Emigry, czy Rapsodii Śląskiej, czy Kantaty o Szczęściu. To jest niezwykła dla mnie i bardzo ważna rzecz, żeby tym koncertem dodać Janowi siły, żeby dać mu paliwa do zmagania się z tym wszystkim, z czym się w tej chwili zmaga. Również dajemy mu wspaniałą wystawę, której kuratorem będzie no właściwie legenda wielkich filmowych wystaw w naszym kraju, kurator wystaw Kubrick, Wajda, Kieślowski, czyli Rafał Syska. Ta wystawa będzie w Mandze i to będzie taka rekonstrukcja studia kompozytora i właściwie wiele pamiątek, w tym słynny Oscar, wiele fotografii. Jan A.P. Kaczmarek, mam nadzieję, że się z nami pojawi się i na tej wystawie, i na samym koncercie.
Po Kaczmarek to Cinema 26 maja przenosimy się do Teatru Łaźnia Nowa, żeby pokazać, że nowe technologie to nowe doświadczenia. Koncert FMF Echoes of Space to będzie wciągające wydarzenie, które będzie łączyło elektroniczną muzykę filmową z systemem dźwięku przestrzennego i przygotowanymi na tę okazję efektami wizualnymi.
Mm.
Będziemy w Teatrze Łaźnia Nowa, zlokalizowanym w dawnych warsztatach szkolnych Kombinatu Hutniczego i w ramach wydarzenia powstanie tam imersyjna przestrzeń, która będzie najeżona specjalistyczną aparaturą.
Mm. Imersyjna przestrzeń to brzmi intrygująco. <laughs>
No, to jest takie Everything Will Change, czyli my też specjalnie tam pokazujemy taki ciekawy eksperyment Gary'ego Marlowa, wielkiej takiej gwiazdy niemieckiej sceny syntezatorowej, ale też rockowej, z Hansem Martinem Buffem, który jest dźwiękowcem Scorpionsów czy Petera Gabriela, i oni mają wykreować taką postapokaliptyczną przestrzeń dźwiękową, imersyjną, wizualną również, ale w tym koncercie pojawi się wiele niespodzianek.
Aha. Mm.
To przede wszystkim jest trochę na pograniczu alternatywnej sceny dźwiękowej, muzyki współczesnej, no i tego, co się też w tej chwili w dużej mierze w muzyce filmowej dzieje, i to obok Marlowa tam na pewno usłyszymy muzykę Simona Franglena, ale też kilku innych eksperymentatorów, także to będzie bardzo taki niszowy, ale też wpisujący się w ten nasz nurt Alter FMF koncert.
Mm.
Będzie to na pewno laboratorium eksperymentów.
No.
Tak, tak. No łaźnia jest idealną przestrzenią z tą jej taką <laughs> łaźniową postindustrialnością i w ogóle z takim poszukiwaniem rozmaitych ekstremów. Także trudno nam sobie było wyobrazić lepszej przestrzeni do tego koncertu.
Odchodzimy tutaj od tych utartych ścieżek i tym razem będziemy mogli usłyszeć motywy z drugiej części Awatara, z filmów Grawitacja, Solaris.
Mhm. Mhm.
Mamy bardzo też dużo powrotów na festiwal, dlatego że powróci do nas Cliff Martinez, powróci Benjamin Wallfisch i tym razem usłyszymy też premierową suitę z Awatara Istota Wody, przygotowaną przez Simona Franglena.
Mm. No i oczywiście zaprzyjaźniony z FMF-em Diego Navarro się też pojawi.
No tak, i też możemy zapowiedzieć, że i Diego ma utwory, które nawiązują do tematu tego festiwalu. Natomiast faktem jest, że trudno sobie wyobrazić bardziej charyzmatycznego, rozentuzjazmowanego
Mhm.
Dyrygenta, który zresztą wraca poprowadzić kolejną taką finałową galę. Ja myślę, że to będzie niesamowite doświadczenie. Projektujemy to na spektakularne wizuale, na wspaniałą dźwiękową imersję, na dźwięk dookólny, na połączenie solistów, monumentalnej orkiestry, chóru, czyli to wszystko, co publiczność Festiwalu Muzyki Filmowej uwielbia, to jest ta kwintesencja FMF-u w całym jego majestacie, ale też w takiej troszeczkę zawsze poszukiwaniu czegoś nowego. Ciągle podejmujemy te ryzyka, czasami na granicy, natomiast szukamy tego klucza do istoty muzyki filmowej, szukamy nowych nazwisk, szukamy nowych talentów. No i przede wszystkim traktujemy tę galę jako wielkie spotkanie przyjaciół, na którym odkrywamy też młode talenty, bo tam zawsze przyznajemy nagrodę dla tego najzdolniejszego młodego twórcy. Tam zawsze poszukujemy tego trochę brokatu muzyki filmowej, ale też z drugiej strony tej surowości, z której słynie w ogóle temat science fiction czy kosmiczne w światowym kinie.
Bez filmu Spielberga byśmy nie mieli takich produkcji jak Stranger Things na przykład.
Mhm.
Wszyscy pamiętamy motyw z rowerkiem wyruszającym w kosmos. No i atut największy, czyli ścieżka dźwiękowa złotej ery Hollywood. John Williams, który parę dni temu obchodził swoje 91. urodziny. I o tym też warto wspomnieć.
Mhm.
A w muzyce będziemy po prostu powracać do tego, co było modne w muzyce filmowej lat 80. Usłyszymy wiele sekcji dętych, usłyszymy flety, harfy.
Mhm.
I muszę...
No i Ludwik zadyryguje, Ludwik Wicki.
Tak.
My go nazywamy w Krakowie Wicki, bo go tak troszkę polonizujemy. <laughs> Jemu się to bardzo podoba, bo tak naprawdę jest Ludwikiem Wikim, ale wraca do Krakowa właściwie po 7 latach i to jest też dla niego bardzo ważne, że może tutaj do nas przyjechać.
Przenosimy się do kolejnego koncertu FMF for Kids 28 maja w Centrum Kongresowym ICE Kraków, a dzień później przenosimy się do Katowic i tam Patrick Doyle i święto jego muzyki.
Tak. To wielki kompozytor, jeden z najbardziej płodnych, rozchwytywanych kompozytor Altmana, Judi Dench, Kennetha Branagha, Briana De Palmy, Ang Lee. Krótko mówiąc, od wielkich szekspirowskich adaptacji przez komedię Dziennik Bridget Jones, po Harry'ego Pottera i Czarę Ognia, Kopciuszka i Gosford Park, 70. urodziny razem z Dirkiem Brosse, Narodową Orkiestrą Symfoniczną Polskiego Radia. Na ten koncert jedziemy wszyscy do Katowic.
Mhm. No i wisienka na torcie, zazwyczaj tak się mówi, ale nie. Tak naprawdę Wielkie wydarzenie, wielkie święto muzyki, Hans Zimmer live w ramach europejskiego turu zawita do nas.
Tak, to jest produkcja, na którą czekaliśmy i którą celowo łączymy z Festiwalem Muzyki Filmowej, choćby dlatego, że bardzo z Hansem nas wiele łączy i też tak naprawdę ta jego potrzeba wielkich koncertów zrodziła się tu na FMF, kiedy podczas światowej premiery Incepcji w hali Ocynowni poczuł tą energię płynącą od wielkiej publiczności. Od tamtego czasu regularnie odwiedza Kraków. To będzie prawdopodobnie jego czwarta już wizyta. No i oczywiście wielkie tematy z Interstellara, Duny, Gladiatora, Piratów z Karaibów. No i jego wielka energia, wielkie show, które zaplanował w Tauron Arenie. Jak najszybciej zaopatrzcie się państwo w bilety, bo podobno wyprzedają się w jakimś zawrotnym tempie.
Mhm.
Koncert już jest ogłoszony i już jest na plakatach w całym mieście.
To zdradź tylko nam, co ci Hans Zimmer napisał w wiadomości.
No, że wszystko dla Festiwalu Muzyki Filmowej. Everything you need for your glorious festival.
Ja bardzo lubię takie wiadomości, bardzo lubię takie wiadomości.
Tak, dzisiaj pisaliśmy rzeczywiście.
Więcej wiadomości o tym, co już w programie festiwalu 16 odsłony FMF-u na stronie tego wydarzenia, a także u nas na RMF Classic. Robert Piaskowski, Anna Lach. Wielkie dzięki za gościnę.
Dziękujemy.
Dziękujemy, bądźcie z nami.